W następnym tygodniu ballada o Dzikim Zachodzie, Wielcy wodzowie Indian.
Ballada niechcianych ludzi. Walka setek Afrykańczyków o prawo do posiadania upragnionych dokumentów zezwalających na pobyt i pracę. Walka tych, dla których Francja od dawna była ziemią obiecaną. Jako ofiary restrykcyjnej ustawy emigracyjnej wychodzą z ukrycia i 18 marca 1996 roku decydują się na okupację jednego z paryskich kościołów. Morskie opowieści, odcinek szósty. Fascynujący swą urodą i tajemnicą ocean bywa czasami niebezpieczny. Wie o tym amerykańska Straż Przybrzeżna, przygotowana do wszelkiego rodzaju akcji ratowniczych. Udziela pomocy małym statkom wycieczkowym, jak i wielkim tankowcom. Kulisy heroicznej pracy tych strażników morza w kolejnym odcinku Morskiej Epopei.
Honi Coles, stepujący dżentelmen. Mniej popularny niż Fred Astaire czy Bill Robinson, czarnoskóry tancerz Charles Honi Coles nazywany był królem stepu. Jego technika, nadzwyczajne wyczucie rytmu i pomysły choreograficzne wyryły głęboki ślad na amerykańskich latach 30.